Dzień dobry, dzień dobry kochani, tutaj Orcia, witam się z Wami serdecznie na moim kanale. Ostatni film z maratonu, który postanowiłam nagrać. Nie było to łatwe, mam swoje przemyślenia, ale o tym troszeczkę później. W tej chwili jest godzina 9:30, zaspałam do pracy. Jak można zaspać normalnie na home office? Można. Proszę bardzo, jestem żywym przykładem, że można. Potrzebowałam chyba trochę dłużej pospać. No i tyle. Pokazuję, co w pudełku. Tada! Jedzenie na dzisiejszy dzień przyszło. Ciężkie. A co w środku? Już sprawdzamy. Na śniadanie kanapki z pieczonym indykiem. Na obiad coś w postaci gnocchi, ewentualnie kopetek, jak kto woli, z kurczakiem, warzywami, jakimś sosem. Na kolację zupa. Trochę meksykańska, trochę polska, z nachosami, więc trzy posiłki, zrezygnowałam z przekąski. Kaloryczność to około, już liczymy. Tutaj jest 900, tu jest 600, no to mamy 500 i tu mamy 500, 2000 kalorii w deficycie dalej, więc powinno być ok. Ale na pewno smaczne. Tutaj chyba jeszcze nie natrafiłam na nic, co byłoby nie do zjedzenia i nie do przejedzenia. To czas na śniadanie dla Kuby. Zaczynamy od przygotowania picia, czyli dla Kuby będzie pokrzywa, dla mnie to jest dzisiaj morwa biała. Morwę biorę ostatnią i się z nią żegnam. Była z Herbapolu. Całkiem spoko. Wydaje mi się, że jeszcze jakieś opakowanie powinniśmy gdzieś w domu mieć, więc zaraz wyciągnę. Morwy idzie u nas bardzo dużo. Mama pije i ja piję. Mama pije dwa razy dziennie, ja piję raz dziennie, bo piję jeszcze do tego pokrzywę. No, a co do śniadania, nie mam pojęcia, co mu zrobić. Zawsze mam ten problem. Wydaje mi się, że jajka może na twardo. Powoli działa. Co tu się odbywa? Co tu się odbywa?
Ty się nie baw, tylko rób to, co masz robić.
Ja mam dużo do zrobienia.
Dobra. Tak mnie córka wysyła na działkę na 2 tygodnie. Tyle powiedziała, że mogę wziąć.
Troszeczkę mleczka i szprotunie z nadmorza kupione.
Gdzie ty jedziesz?
Gdzie można kupić takie malutkie szprotki? Proszę mi powiedzieć.
W sklepie.
Gdzie? W Warszawie, gdzie? No, nie widziałam na Warszawie takich małych, duże.
Wiesz, nie wiem, czy w sklepie rybnym tam na to...
Na uboczu.
No, dokładnie, na uboczu, czy tam byś tego nie kupiła.
No to proszę to sprawdzić, jak będziecie.
A kiedy ja teraz będę?
To specjalnie pojedziecie.
No, niemniej... Gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz? No, chwal się, opowiadaj.
Słoneczko zaświeciło? To na turnę po działce.
Kwiatki sadzić.
Kwiatki sadzić. Nie, podejrzewam, że tylko w kuchni będę paliła. Nie pod kuchnią, tylko w kuchni będę paliła, bo to jest za zimno na... A mam roboty tu.
Ale jak fajnie, jak się w piecu pali, tak cieplutko się robi.
No.
Koty zaczynają na strychu buszować i biegać.
Dobra, idę się pakować.
Pakuj się, pakuj. Jak widzicie, mama ucieka na trochę. Odpocząć od dzieci. No cóż ja mogę powiedzieć? No, łatwym człowiekiem nie jestem. Rozumiem, że potrzebuję wytchnienia. Spoko. O, ojca serial się zaczyna godzina 14. I zarówno ojciec, jak i mama mają takie swoje godziny. Mama o 16, ojciec o 14. W tym godzina przerwy, czyli 15, to jest taka godzina organizacyjna, że każdy nie ma co oglądać i mają swoje seriale. No, dobrze nam zrobi trochę rozłąki. Serio. Przyznam, że dzisiaj mam trochę słabszy dzień emocjonalnie. Wszystko mnie irytuje, wszystko mnie wkurza. Byłam z Kubą u lekarza przebadać mu stawy kolanowe, bo coś tam zaczyna się niedobrego dziać. Oczywiście musiał później wstąpić do Starbunia i przy mnie siorbać. No wkurzają mnie takie sytuacje. Jestem dobre już 2 tygodnie na detoksie od słodyczy i od takich rzeczy i raczej staram się jeść to, co mam zaplanowane, że zjem i nie wpychać do gęby nieprzemyślanych rzeczy i to jest w miarę spoko, ale coraz ciężej. Co tu dużo mówić. A to wiecie, mama zje batonika przy mnie, a to Kuba wypije kawę ze Starbucksa, a to to, a to tamto. No wiem, że powinnam być dorosłym człowiekiem i sensownie i logicznie podchodzić do tematu, no ale jednak wiecie, uzależnienie od cukru i takich rzeczy robi swoje i te ciągoty gdzieś tam są, więc to nic dziwnego, że jest spadek emocjonalny. Przejdzie. Przejdzie, przetrwać. Zaraz nakładam, a co nakładam? Wcierkę w skórę głowy, zawijam się w kokonik Po myćku oczywiście i idę spać. A co? Dzisiaj mogę wcześniej. Jutro rodzice wyjeżdżają na jakiś czas, ale myślę, że ten czas też będzie dobrym czasem takim dla mnie, żeby emocjonalnie się poukładać. No, w skrócie. To jest teoretycznie ostatni film z ciągu tego mojego maratonowego. O, w tej formie chciałam użyć słowa. Bardzo Wam dziękuję, że wytrwaliście ze mną przez ten czas. Poszło jakoś. Czy jutro będzie film? Nie wiem. Wszystko będzie zależało od tego, jak sobie poukładam pracę i pewne rzeczy dookoła. Bardzo możliwe, że tak. No i dziękuję za ten czas. To było bardzo miłe. Stado miłych komentarzy, stado dobrej energii od Was. To jest to, za co cenię nagrywanie na YouTubie. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!